Siema, dzisiaj pokażę wam, jak zamawiać itemki z Yupoo od Lola. Pamiętajcie, aby zarejestrować się z mojego linku, aby dostać kupony o wartości 450 zł. No, wchodzicie na moją stronę jakubreps. Tu macie listę produktów, ona będzie aktualizowana i dodawana. Więc tak. Tutaj macie moją wtyczkę, wejdźcie sobie ją pobierzcie. Ja już ją mam pobraną. I gdy wejdziecie na Yupoo Lola, powiedzmy, że ja sobie wezmę te easy, możecie sobie włączyć kwoty, aby wam konwertowały i pokazywało ceny butów. No, gdy jesteście na CNFansie, klikacie sobie DAI Order i tutaj wypełniacie po kolei. Kopiujemy sobie to, product name, wklejamy, product link, kopiujemy, wklejamy. Specyfikację to rozmiar buta, że US 9. Tutaj uploadujecie sobie zdjęcie produktu, żeby agent wiedział, o jaki item wam chodzi. Unit price wpisujecie cenę produktu w yuanach, czyli 460. Domestic shipping to zawsze wpisujecie 10, klikacie check agree i sobie zamawiacie. Gdy już sobie zamówicie, agent wam to kupuje, tak jakbyście kupili z linku i macie to w magazynie i możecie sobie to już potem spakować do paczki i wysłać. Dzięki za oglądanie, pobierajcie moją wtyczkę, ona wam konwertuje te ceny, usuwa warning remindera, będzie dużo aktualizacji. Wchodźcie też na moją stronę z produktami i rejestrujcie się z mojego linku, aby dostać 450 zł w kuponach. Siema!